Odcinku kariery Pawkona. Widzicie, mam nową kartę w rogu. Jedno, co się w sumie zmieniło, to to, że mam pierwsze statystykę na 80. Tak, pozwólcie, że to tam. Ponieważ właśnie miałem mówić, że jak widzicie, mamy dzisiaj trzy mecze. Będzie to Brest, Marsylia i Liga Mistrzów z Juventusem. Juventus na pewno gramy. No i no, logicznym jest to, że mecze, które zagramy w tym odcinku, to będzie Brest i oczywiście póki co ja zaraz do was wracam i widzimy się już przed meczem z Brestem. No i już wróciłem. No i tak jak mówię, mecz z Brestią sobie. Pawkon zawodnikiem miesiąca, wspaniale. Jak właśnie Brestią sobie grać, jak pamiętacie, w poprzednim odcinku fenomenalna forma, 5 bramek w 3 spotkaniach. No i król strzelców póki co ligi. Patrzmy, jak pójdzie mecz z Brestią 3-0, ale Paweł po raz pierwszy w tym grał, bramki nie zdobywa. Mamy hymn Ligi Mistrzów, ponieważ teraz trwa starcie z Juve. Znowu zacząć strzelać bramy. Ten mecz jest też normalnie gramy, no. Miejmy nadzieję, że to będzie udany mecz. Ten debiut przede wszystkim Pawła Pawkona w Rozgrywkach Ligi Mistrzów UEFA, już pierwsze podanie do Hakimiego. No, czy te boty nie myślą naprawdę? Tutaj mógł Mbappe bez problemu podać piłkę, po prostu padł, ja miał groźną sytuację, to wolał sobie cofnąć. Ja już wtedy prosiłem go o podanie, więc jeśli sobie cofnął, to ja poprosiłem o podanie jakiegoś kolejnego bota, który oczywiście podał źle. Fajnie, że Hakimi sobie przyjął piłkę, to było bardzo potrzebne. Genialne zagranie. Oczywiście wiadomo, że trzeba było to zepsuć. Bałem się, że to było podanie do mnie za plecy, na szczęście to było podanie do tego zawodnika. Takich. Oj, teraz Paweł miał setkę tak naprawdę, ale powstrzymał go.
Nie za próba, ale nieudana. Bardzo fajnie wygląda. Mi za łatwo daje się ograć. Tego bramki. Pytanie do Pawła. Traci. Przechwyt. Zbiera piłkę jeszcze Juventus. Teraz dopiero mamy przechwyt. Nie było najlepsze zagranie do mnie. Trochę za długo czekał też się podanie, bo tak ale koniec końców się nie był to może wbity strzał. Kolejny nasz boczny obrońca daje się ograć jak junior. Raz. Nikt nie podchodzi do mającego piłkę zawodnika. Koniec końców bardzo groźny strzał. Fajne podanie, tak na dół robić. Idealny przechwyt, idealne wejście w ślizgiem. Paweł Pawkon 1-0 PSG. Zaczęło się od odbioru Pawła Pawkona, skończyło się strzałem Pawła Pawkona. Po 33 minutach gry w Lidze Mistrzów Paweł Pawkon zdobył debiutancką bramkę. Może ci już tego gola w tym sezonie. Ósmym prowadzi. Znowu nikt kompletnie nie chce zabrać piłki zawodnikowi z piłką. I przez to kolejny groźny strzał. Obrona PSG dzisiaj naprawdę. Stara się zrobić wszystko, żeby zero tutaj jakiegokolwiek pracy, przecież denerwuje mnie z piłką na mecze. No ale to jest czerwona kartka. Żółta kartka.
Trochę się zagadałem. Pytanie oczywiście. O, ho, ho, dobrze, że był naspalony, bo znowu Hakimi. Bardzo słaba dzisiaj prezencja. Koszmarne podanie. Chciałem przyznać, że miałem aż tak mało, tam było aż tak mało miejsca, by sporo, no i Hakimi się naprawdę prezentuje żałosny futbol. Znowu zero asekuracji, bardzo kolejny groźny strzał. Ta czwórka obrońców PSG dzisiaj prezentuje się naprawdę beznadziejnie. Na szczęście albo Juve nie jest niedokładne, albo ratuje nas Keylor Navas, bo gdyby nie Donnarumma, proszę. Navas broni, Navas. Gdyby nie w bramce. Niemiec wygrywa z Realem, to jest ciekawa sytuacja. Nie wiem, co by było. Nie. Obrońcy PSG się po prostu grają żałośnie, zwłaszcza boczni. Boczni to bez problemu ogrywają. Znowu za łatwo. Znowu za łatwo ta obrona daje się minąć. Znowu ratuje nas Keylor Navas. Strasznie łatwo, zaskakująco łatwo. Radzi sobie obron, radzą sobie wykończyć akcji. To pierwsza ich ma. Paweł Pawkon tutaj cały strzał, ale też no. Jeszcze z tego nie było bardzo ważne. Chyba musi być gol! Nie ma bramki! Taką setę marnuje nasz zawodnik. Nie wiem, który to, ale naprawdę no, takich sytuacji nie możemy marnować. Wchodzi Messi, nie?
Do tego miało być zagranie Marquinhosa. Nie wiem, czy Paweł Pawkon wybrał. Teraz Paweł Pawkon. Teraz na 2-0 nie trafił. Kolejna strata zmarnowana przez PSG, tym razem przez Mamy trochę Pawkon w taką bramkę. Liga 3-0 wygrywa. Choćby ten Paweł Pawkon na idealną piłkę prostopadłą, gdyby tylko to któryś z zawodników. Nie graj mi jeszcze, nie graj! Gdybym zrobił z tą piłką. Gdyby poczekał, wyszedłbym na ładną pozycję, zanim prostopadł, dostał prostopadło i bym szedł z kontrą, a tak to mamy kolejną akcję Juventusu. Naprawdę, czasami strata. Można było przerzucić do Hakimiego na drugą stronę, miał o wiele więcej miejsca i nie był na spalonym. Carvajal. Wygrywa tą rywalizację Paweł Pawkon, ale znowu nad bramką. Popsuł celownik. Podługę. Walczy jeszcze. Znowu ogranym Hakimi, znowu jest na przy piłce. Skandalicznie, nie wiem, w jaki sposób Juventus przegrywa, ale dalej na szczęście Ramos wybija na rożnych. Koszmar dzisiaj Hakimi. To jest. Dawaj, nie wybijamy piłki. Ale jeszcze nie zabrał piłki Sergio Ramos! Łapę piłkę na was. Dzisiaj naprawdę nie zasługiwaliśmy na zwycięstwo. Ale dzięki bramce Pawła Pawkona jednak wygrywamy bardzo słaby mecz PSG. To nas tylko stojący w bramce jeden raz, zwłaszcza obrona. Obrona się była absolutnie najgorsza.
Lipsk wygrywa w Madrycie na otwarcie. Bardzo negatywnie Real. Dziś Marsylia, ale zanim to jeszcze trening. Mamy oczywiście 3 punkty do rozdania. Zobaczmy, czy to da nam w końcu tą wymarzoną złotą kartę. Tempa. I do strzałów z daleka, co tam? Mamy to? Nie. I tempo i strzelenie na 81, ale dalej nie mamy 70. No, zdarzy się. Teraz chyba mecz na szczycie. To mecz czołowych drużyn ligi. PSG Olympique Marsylia. PSG komplet punktów po 5 kolejkach. Marsylia wydaje mi się, że to będzie jedna porażka. Dobra, na ostatnim mecz w tym odcinku z Olympique Marsylią. Paweł Pawkon póki co nagra nie najlepiej. Jeden gol w trzech meczach to nie jest to, do czego przyzwyczaił. To wiem, że to jest kryzys formy reprezentanta Polski, byłoby przesadą. Paweł Pawkon 1-0 Marsylia. PSG. To jest właśnie ten Paweł Pawkon, na którego czekaliśmy calutki odcinek. Idealnie minął rywala i bardzo ładnie w długi róg. Po długim. Gdzieś piłka, to jest chyba jego szósty gol w trzecim meczu, w tym szóstym meczu. Czwartym meczu. Piątym, tak. IG. Ci zawodnicy naprawdę nie mogą poczekać, aż ja ich poproszę o podanie. Ja proszę, ten mi jeszcze gra. Bo bardzo potrzebne mi. To, co chciałem zrobić, podać piłkę kogo? Irytujące w zawodnicy. Przydatne.
Idealnie asysta 2-0. Fabian z bramką. Fajnie. Ten Paweł Pawkon w pierwszych 20 minut meczu z Marsylią. Ten Paweł Pawkon, na którego czekaliśmy cały odcinek. To zaraz znowu Fabian Ruiz, on naprawdę bardzo dobry mecz. To jego pierwsze dwa gole w tym sezonie, w 6 meczach. On gra pełny sezon. To jest szósta kolejka, po 5 kolejkach PSG z kompletem punktów. Marsylia raz się potknęła, Mbemba zabiera mi piłkę, a tutaj naprawdę było, pachniało bramką, pachniało czwartym golem dla PSG. Wiele lepiej to wygląda niż z Juve. Strata. Piękne biegnięcie Pawła Pawko. I to nie... To jest, spojrzałem na powtórkę, no i metrów zabrakło, ale jednak piłka. Idzie tylko czy będzie piłka. Przerwy. 9 minut tak naprawdę zniszczona Marsylia. Najpierw w czwartej minucie Paweł Pawkon, potem w 20 Fabian Ruiz po asyście Pawła Pawkona.
Ależ błąd. A takich błędów nie można popełniać, nie można tak łatwo dawać piłki Pawkonowi, bo to jest oczywista bramka. 4-0. Tak jak Pawkon fenomenalnie rozpoczął pierwszą połowę, nawet jeszcze lepiej rozpoczyna drugą, już po 2 minutach, trzech w zasadzie. Rozpoczęcie od środka. Piłkę do siatki, teraz Pawkon znowu dużo miejsca. Teraz idealne poda. Cóż za pech dzisiaj polskiego napastnika. Jak nie milimetry piłki na linii, to słupki. Ja też trochę warta przy tym golu na 4-0, kiedy piłka została jak na tacy podana. Teraz wysiął na was tam za linię zawodnika Marsylii, no ale mimo wszystko, no myślę, że czeka jak szczęście dziś. Ale nie prezentuje. I w tej akcji cała defensywa PSG nie zaprezentowała się dobrze. Kiedyś musiało nam Marsylia bramkę po prostu, no naprawdę na ten moment jest to bramka tylko sobie, bo nie do kąta. Miałem już zgrać, miałem też wrzucić. Payet. Biegać. Paweł Pawkon broni to Lopez! Jak on to wyjął?
Do... Czemu on nie szedł prawą nogę? Nie wskazuje na pierwszego hat-tricka Polaka w ligę. Obecnie ma piłkę, ale broni Navas. Paweł Pawkon, proszę. Zagranie Marquinhos teraz. Pawkon był za... Jeszcze piłkę. Pawła. Który to idealną kontrę zrobił PSG. Neymar Junior zdobywa. Piątą w dniu dzisiejszym bramkę zespołu z Francji. Szkoda trochę, bo mógł być tutaj hat-trick na spokojnie. Zabrakło szczęścia. Był słupek, była piłka zatrzymana cudem tak naprawdę na linii przez golkipera Marsylii. Ale ważne jest to, że wygrywamy i że Paweł Pawkon dwa gole i asysta wraca tym meczem na właściwe tory. Ja od razu lecę nagrywać kolejny film. Póki jest w formie. Paweł Dawel, bez problemu. Liderem strzelców. Dziękuję wam za oglądanie tego odcinka. Trzymajcie się ciepło. Cześć.